Faceci nie płaczą, przecież faceci nie płaczą. Ile razy jako dziecko usłyszałeś nie płacz, nie rób tego, nie zachowuj się tak, nie krzycz, facetowi nie wypada, mężczyzna musi być y, silny. To jest od dziecka narzucanie jakiegoś punktu widzenia, że musisz się dostosować i nie jesteś wystarczająco taki, jaki jesteś, bo nie płacz. Dlaczego płaczesz? Zachowuj się.
I to jest wtedy warunkowanie, że musisz być taki, bo inaczej...
Bo nie zostaniesz zaakceptowany.
Tak, tak. Trzeba się zatrzymać, zastanowić się, okej, jestem takim losowym zbiorem przekonań, doświadczeń. Na przykład ci rodzice często bardzo nieświadomie wpajali też rzeczy, które miały sens, nie wiem, kilkadziesiąt lat temu. Myślę, że to jest jeszcze też fajne ćwiczenie, w ogóle wystawić się w miejsce, w którym nagle zaczynasz czuć się źle. Z tego względu, że to wtedy ci pokazuje, że masz jakiś limit. I dlaczego masz ten limit? O co chodzi? Prawdopodobnie to jest coś losowego z dzieciństwa, co w ogóle nie ma sensu w tym momencie.
No, wychodzenie poza strefę swojego komfortu jest bardzo rozwijające i ryzyko kształtuje człowieka.
Nie?